Pewnego dnia z perspektywy czasu lata walki wydadzą ci się najpiękniejsze. Z twoich słabości zrodzi się twoja siła. Słowa mają magiczną moc. Mogą przynieść największe szczęście lub najgłębszą rozpacz. Bycie całkowicie szczerym wobec siebie jest dobrym ćwiczeniem. Niewyrażone emocje nigdy nie umrą. Są pogrzebane żywcem i ujawnią się później w brzydszy sposób. Nie wybieramy przypadkowo siebie nawzajem. Spotykamy tylko tych, którzy już istnieją w naszej podświadomości. Jedyną osobą, z którą musisz się porównywać, jesteś ty w przeszłości. I jedyną osobą lepszą, którą powinieneś być, jest ta, którą jesteś teraz. Celem każdego życia jest śmierć. Miłość jest stanem tymczasowej psychozy. Miłość i praca, praca i miłość to wszystko. Większość ludzi tak naprawdę nie chce wolności, ponieważ wolność wiąże się z odpowiedzialnością, a większość ludzi boi się odpowiedzialności. Psychoanaliza jest w istocie leczeniem poprzez miłość. Dokąd zmierza myśl, gdy zostaje zapomniana? Sny są królewską drogą do nieświadomości. Nie mogę myśleć o żadnej potrzebie w dzieciństwie tak silnej, jak potrzeba ochrony ojca. W małych sprawach ufaj umysłowi, w dużych sercu. Miłość i praca są kamieniami węgielnymi naszego człowieczeństwa. Jesteśmy tym, kim jesteśmy, ponieważ byliśmy tym, kim byliśmy. Dojrzałość to zdolność do odraczania gratyfikacji. Psychiatria to sztuka uczenia ludzi, jak stać na własnych nogach, leżąc na kanapach. Bez miłości chorujemy. Nie wszyscy ludzie są godni miłości.
Nie ma błędów. Umysł jest jak góra lodowa, unosi się z 1/7 swojej masy nad wodą. Od błędu do błędu odkrywa się całą prawdę. Głos rozumu jest mały, ale bardzo wytrwały. Religia jest uniwersalną nerwicą natręctw. Dziecko nie szuka uwagi, ale miłości. Jak odważny staje się człowiek, gdy jest pewien, że jest kochany. Gdzie było id, tam będzie ego. Wolę towarzystwo zwierząt niż ludzi. Z pewnością dzikie zwierzę jest okrutne, ale bycie bezlitosnym jest przywilejem cywilizowanych ludzi. Paranoik nigdy nie jest całkowicie w błędzie. Życie seksualne dorosłych kobiet jest mrocznym kontynentem dla psychologii. Całe życie rodzinne jest zorganizowane wokół najbardziej uszkodzonej osoby. Gdyby młodość wiedziała, gdyby wiek mógł. Głos intelektu jest cichy, ale nie spocznie, dopóki nie zostanie wysłuchany. Pierwszym warunkiem cywilizacji jest sprawiedliwość. Silny egoizm jest ochroną. Czas spędzony z kotami nigdy nie jest stracony. Miałem szczęście w życiu. Nic nie przychodzi łatwo. Jedynym wstydem w masturbacji jest wstyd, że nie robisz tego dobrze. Istnieje w nas potężna siła, nieoświecona część umysłu, oddzielona od świadomego umysłu, która nieustannie pracuje, kształtując nasze myśli, uczucia i działania. Jeśli nie możesz tego zrobić, poddaj się. Kawałek kreatywnego pisania, podobnie jak marzenie, jest kontynuacją i substytutem tego, co kiedyś było zabawą z dzieciństwa. Gdziekolwiek pójdę, odkrywam, że poeta był tam przede mną.
Śmierć ojca jest najważniejszym wydarzeniem, najbardziej bolesną i przejmującą stratą w życiu człowieka. Jeśli chcesz, by twoja żona cię słuchała, porozmawiaj z inną kobietą, będzie cię słuchać. Szaleniec to obudzony marzyciel. Wolność jednostki nie jest darem cywilizacji. Była największa, zanim powstała jakakolwiek cywilizacja. Poeci są mistrzami nas, zwykłych ludzi, w wiedzy o umyśle, ponieważ piją ze strumieni, których jeszcze nie udostępniliśmy nauce. Cywilizacja rozpoczęła się za pierwszym razem, gdy rozgniewana osoba rzuciła słowo zamiast kamienia. Sny są strażnikami snu, a nie jego zakłócaczami. Liczy się tylko miłość i praca. Gdybyśmy w pełni zrozumieli powody zachowania innych ludzi, wszystko miałoby sens. Marzenia są zbudowane z pozostałości dnia wczorajszego. Irlandczycy są jedyną rasą, dla której psychoanaliza jest bezużyteczna, ponieważ już żyją w świecie snów. Biedne ego ma jeszcze trudniej. Musi służyć trzem surowym panom i musi zrobić wszystko, co w jego mocy, aby pogodzić roszczenia i żądania wszystkich trzech. Ci trzej tyrani to świat zewnętrzny, superego i id. Wiadomości, które docierają do twojej świadomości, są niekompletne i często nie można na nich polegać. Zwróć oczy do wewnątrz. Spójrz we własne głębiny. Naucz się najpierw poznawać siebie. Tylko prawdziwe, rzadkie, prawdziwie naukowe umysły mogą znieść wątpliwości, które są związane z całą naszą wiedzą. Słowa i magia były na początku jedną i tą samą rzeczą, a nawet dzisiaj słowa zachowują wiele ze swojej magicznej mocy. Sen jest wyzwoleniem ducha spod presji zewnętrznej natury, oderwaniem duszy od okowów materii. Pisarze piszą dla sławy, bogactwa, władzy i miłości kobiet.
Czasami cygaro to tylko cygaro. Mężczyźni są bardziej moralni niż im się wydaje i o wiele bardziej niemoralni niż mogą sobie wyobrazić. Moja miłość jest dla mnie czymś cennym, czego nie powinienem wyrzucać bez zastanowienia. Cywilizacja, która pozostawia tak dużą liczbę swoich uczestników niezadowolonymi i popycha ich do buntu, nie ma ani nie zasługuje na perspektywę trwałego istnienia. W żałobie jest to świat, który stał się biedny i pusty. W melancholii jest to samo ego. Wszelkie dawanie jest proszeniem, a wszelkie proszenie jest proszeniem o miłość. Świadomy umysł można porównać do fontanny, bawiącej się w słońcu i wpadającej z powrotem do wielkiego podziemnego basenu podświadomości, z którego powstaje. Jeśli chodzi o czynniki ciszy, samotności i ciemności, możemy jedynie powiedzieć, że są one w rzeczywistości elementami w produkcji dziecięcego niepokoju, od którego większość istot ludzkich nigdy nie stała się całkowicie wolna. Cnotliwy człowiek zadowala się śnieniem tego, co zły człowiek robi w prawdziwym życiu. Pożądanie naciska zawsze naprzód, nieposkromione. Mój chłopcze, palenie jest jedną z największych i najtańszych przyjemności w życiu, a jeśli z góry zdecydujesz się nie palić, mogę ci tylko współczuć. W głębi serca nie mogę oprzeć się przekonaniu, że moi drodzy bliźni, z kilkoma wyjątkami, są bezwartościowi. Człowiek jest bardzo szalony, kiedy jest zakochany. Wiedza to intelektualna manipulacja starannie zweryfikowanymi obserwacjami. Tam, gdzie tacy ludzie kochają, nie mają pragnień, a tam, gdzie pragną, nie mogą kochać. Ludzkość jest w najwyższym stopniu irracjonalna, także nie ma możliwości wpłynięcia na nią za pomocą rozsądnych argumentów. Przeciwko uprzedzeniom nie można nic zrobić.
Nikt, kto tak jak ja wyczarowuje najgorsze z tych na wpół oswojonych demonów zamieszkujących ludzką pierś i próbuje się z nimi zmagać, nie może oczekiwać, że przejdzie przez tę walkę bez szwanku. To, co nazywamy szczęściem w najściślejszym sensie, pochodzi z najlepiej nagłego zaspokojenia potrzeb, które zostały w znacznym stopniu zablokowane. Palenie jest niezbędne, jeśli nie ma się nic do całowania. Ten, kto ma oczy do patrzenia i uszy do słuchania, może się przekonać, że żaden śmiertelnik nie jest w stanie dochować tajemnicy. Jeśli jego usta milczą, gada opuszkami palców. Zdrada sączy się z niego każdym porem. Interpretacja snów jest królewską drogą do poznania nieświadomych działań umysłu. O psychoanalizie można powiedzieć, że jeśli dasz jej mały palec, wkrótce będzie miała całą twoją dłoń. Im bardziej doskonała jest osoba na zewnątrz, tym więcej demonów ma w środku. Tylko nic nie interesuje się swoją przeszłością. Jakże niepokojący jest kontrast między promienną inteligencją dziecka a słabą mentalnością przeciętnego dorosłego. Wielkim pytaniem, na które nigdy nie udzielono odpowiedzi i na które ja nie byłem jeszcze w stanie odpowiedzieć, pomimo moich 30 lat badań nad kobiecą duszą, jest, czego chce kobieta. Jedynym nienaturalnym zachowaniem seksualnym jest brak jakiegokolwiek zachowania. Humor jest środkiem do uzyskania przyjemności, pomimo niepokojących efektów, które się z nim łączą. W ostatecznym rozrachunku cała dziedzina psychologii może sprowadzać się do biologicznej elektrochemii. Instynkt miłości do obiektu wymaga opanowania, aby go uzyskać, a jeśli dana osoba czuje, że nie może kontrolować obiektu lub czuje się przez niego zagrożona, zachowuje się wobec niego negatywnie.
Zakres czyjejś osobowości jest definiowany przez wielkość problemu, który jest w stanie wyprowadzić człowieka z równowagi. Młodzieńczy etap w rozwoju rasy ludzkiej, z którego ludzkość powinna się wyzwolić. Terapia rozmową zamienia histeryczne nieszczęście w przyziemne nieszczęście. Seksualność jest kluczem do problemu psychonerwic i nerwic w ogóle. Nikt, kto lekceważy ten klucz, nigdy nie będzie w stanie otworzyć drzwi. Poeci i filozofowie przede mną odkryli nieświadomość. To, co odkryłem, to metoda naukowa, dzięki której można badać nieświadomość. Iluzje są dla nas korzystne, ponieważ oszczędzają nam bólu i pozwalają cieszyć się przyjemnością. Dlatego musimy zaakceptować je bez narzekania, gdy czasami zderzają się z odrobiną rzeczywistości, z którą są rozbijane na kawałki. Zachowanie istoty ludzkiej w sprawach seksualnych jest często prototypem dla wszystkich innych sposobów reagowania w życiu. Kiedy człowiek jest wolny od religii, ma większą szansę na prowadzenie normalnego i zdrowego życia. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał Cytaty.